No, no.
Siema, tutaj Mik. Dzisiaj zaczynamy już trzeci odcinek z tej serii. Dzisiaj gramy w Resort Tycoon, jak już, dobra, już się zagadałem. Yy, I ze mną jest Fabian.
Siema.
I my sobie jedziemy do rybni.
Znowu ja. No. Rybni?
Mój wózek, co tam leci, dwieście na godzinę. O, nie chcę już ruszyć, dobra. To jest naprawiony. Yy, osiemdziesiąt pięć koła, dlatego, bo sobie pozbierałem troszkę, ale dobra, nie patrzcie na ten licznik.
No i jeszcze wam powiemy, że przed odcinkiem, gdy zaczęliśmy, to jeszcze mieliśmy taką akcję.
sto trzydzieści trzy koła, świetnie.
Utknął nam samochód. I ja musiałem samolotem go wypchnąć.
Co, gdzie? A, tak, no, no, no.
No.
Yy, wsiadaj.
No jestem.
Aha, dobra, nie zauważyłem cię. Yy, kupować wózek widłowy?
No.
Mój cię. Ej, wsiadaj na ten, na widły.
Podnieś mnie.
Mm. Jedziemy, ojej, jedziemy, ojej.
Ała, ała! A! Iść.
Mm. Ej, patrz, patrz to, co ja zrobiłem.
Ha? Dziękuję. Muszę cię ratować, czy nie?
Mm.
<laughs>
Nie.
No, to git. To git. A!
A to ja będę jechał wolno. Siadaj tam.
Nie no, to na godzinkę dawaj. Jak da radę.
trzydzieści pięć.
Lecę, bo chcę. Czekaj, to nie ja byłam Ewą, to nie ja zjadłam palmę.
Ej, uwaga, bo ściągam widły.
A, salami! Ja, salami!
No nie. Hajs bierzemy.
Salami!
Czekaj, dobijemy do setki tysięcy. Salami, salami, salalami.
A i w ogóle, to widzowie, jeśli chcecie zobaczyć moją wyspę yy, i chcecie, żebym założył kanał, to wiecie, co robić. Sub, like i coś. Jeśli będzie jakaś tam ilość lajków, to coś. <laughs> Zobaczycie moją wyspę, a potem mój kanał.
Mm.
A potem moją twarz, a potem piosenkę.
Um, co się stanęło?
E, nie możesz wyjechać.
Ja już wyjechałem.
A.
Będziemy. Stawaj na widły.
Iść.
Mm.
A.
Jadę, chłopie, tylko dwadzieścia na godzinę. O co ci chodzi?
Iść. No co jest? To mnie zrzuca.
Parkuję. Robimy kolejny Island.
Parkoury.
O nie, nienawidzę tej drogi.
Ja też, no bo ona tak przecież ten samochód golfowy ten też.
Um, utknąłem. O, dobra.
Nie, nie, nie.
Weź ty wejdź na, po, na piechotkę. Bo tak, o, o to mi chodzi właśnie.
No tak się dzieje właśnie ja tak utknąłem raz.
Halo?
Nie, nie raz.
Welcome.
Uratować cię?
No przydałoby się.
Lecieć po samolot? Okej, to widzimy się po małym cięciu.
No właśnie, gdy już yy, Fabian mnie uratuje.
Się ogarnie.
Dobrze, yy, my już jesteśmy po cięciu. Yy, mieliśmy małe problemy, ale się udało. Yy, zapomniałem, że mam cięcie i tutaj troszkę zbudowałem, ale to jest bardzo mało. Więc dobra. Ja bym teraz zbudował iPod. Opsa. Good. Walls. Door.
Drzwi.
Lightsy.
Lampy.
Teraz. O, już mam to, to ja sobie zbiorę. I teraz tak.
Mi to osiemset bawi i uczy.
To.
Uczy czego?
Hmm.
Angielskiego.
Ale co?
Tablice. Um, nie, że mówisz lights i w ogóle po angielsku nazwy. Dobra, ja, ja do...
Hmm.
Ja, ja lecę do mm, Dynastia. A nie, dobra, nieważne, nie ma takiego.
Jesteś nauczony w ogóle na ten, na sprawdzian?
Eee, nie.
Ja też nie.
Eee, ja do Bloxburga jadę.
Co?
Um, no do Bloxburga. No tutaj piszę, no. Bloxburg jedenaście czterdzieści pięć Gate dwa.
No ale wiesz...
Zaraz pójść. Dobra, gate dwa. Dzień dobry, a co się stało? Aha, to są moje łańcuchy od tym. Gate dwa, gate, gate dwa, gate trzy. No to to jest gate dwa, tak?
Mm, to jest gate dwa, no.
Jezus mi ścięło i wiesz jak to brzmiało. Bez ty.
Aha!
<laughs> Rozumiesz, że G A.
Dobra, weź się zamknij.
No ale rozumiesz.
No. Na szczęście.
Okej.
Na nieszczęście rozumiem.
Okay. E, oby widzowie nie rozumieli, oby byli tacy e, nieduzi. Chociaż mamy chyba dużych widzów.
Moja siostra na pewno. Znaczy ta pani, co montuje filmy.
Co tu się...
Montowała, chyba. Nie wiem.
Nie, nie montuję.
Ale montowała ta pani.
No, chłopie, już masz, możesz odlatywać.
Dobra. Nie. A nie, dobra, nie chce mi się jednak. Um, ja nawet mogę teraz pokazać moją twarz na Discordzie, ale nie wiem, czy chcę.
Nie!
Jak jest to w maseczce, ale nie chyba.
Nie, załóż jakąś maskę, chłopie.
Dobra, okej.
Jeśli znajdziesz. Ty pod... Już?
Okay.
Ej.
Bo ja taki brzydki jestem, to się przyda maska. <laughs>
No, już?
Jak to wygląda?
Już?
Nie, czekaj, nie muszę to na telefonie zobaczyć. Ale widać będzie moje oczy.
Trudno!
Czekaj, sprawdzę. <laughs> Dobra, nic. Czekaj, ja nie wiem, jak tarcza kamera. <laughs> Dobra, już jest. Już jest. To ja.
Czekaj, ładuje się.
Dalej, bo mi spada ta maska.
<laughs>
Tak wyglądałem. Z maską. Bo jestem brzydki.
mm, dobrze. Ile już mamy czasu? osiem minut. Dobra. No to my chyba kończymy, nie?
No.
Tylko zbiorę. No to chodź przed lotnisko, chyba że się zresetowałaś.
Tą maskę za chwilę otworzę, e, odłożę.
Dobra, chodź tu się pożegnamy. Bardzo dobra, chodź tu.
Where?
Przed.
Okej. Dobra.
Stań tu obok mnie.
Mm.
No, no to my już kończymy i na razie.